Oczywiście każda innowacja ma swój czas. Łacińskie średniowiecze mówiło, że habent sua fata libelli, każda książka ma własną historię, każda innowacja ma swoją historię. Bardzo mocno rozbudowany zespół B plus R, w którym krzyżują się różne gusta, tak, bo to, to, to już jak wiemy, to jest bardzo szeroki przedział osobowościowy również i, i, i profesji. Więc te innowacje, które wiążą się z udoskonaleniem naszej techniki, to, że moglibyśmy poprawić standard rozlewu, te wdrażamy najprościej. Jesteśmy w stanie sami zidentyfikować nasze problemy, jesteśmy w stanie szybko zidentyfikować miejsca, gdzie te problemy możemy rozwiązać albo podciągnąć pewne niedoskonałości. Możemy skonsultować się z naukowcami. Mamy Wydział Nauk o Żywności na Olsztyńskim Uniwersytecie, z którym ściśle współpracujemy, więc tam przełożenie od pomysłu do, do, do wdrożenia zajmuje najmniej czasu.
Ja do tej współpracy zachęcam, zresztą są dowody na to, że ona jest możliwa, już nie tylko mówiąc o współpracy z producentami w obszarze podejmowania wspólnych inicjatyw w zakresie edukacji żywieniowej, prawda? Tutaj działań jest całe, całe mnóstwo, ale również to był projekt realizowany w partnerstwie między jednostkami naukowymi i producentami żywności. Prawda? W tym projekcie o akronimie, tak ogólnie mówiąc, Biożywność, który się już zakończył, gdzie, gdzie liderem był Instytut Genetyki i Hodowli Zwierząt w Jastrzębcu, Instytut Panowski. Partnerem o znaczącym udziale w tym projekcie był właśnie nasz wydział, gdzie jedno z zadań to była właśnie sprawa akceptacji konsumenckiej innowacyjnych produktów pochodzenia zwierzęcego, to warto dodać, bo akurat na tej grupie produktów żeśmy się skupiali. A z drugiej strony właśnie drugie zadanie dotyczyło całej tej oprawy marketingowej, prawda? W jaki sposób komunikować, jakie atrybuty żywności są dla konsumentów cenne, na jakie, wobec czego oczywiście zgodnie z realiami trzeba zwrócić uwagę, żeby przekonać konsumentów do większej innowacyjności, bo tak jak powiedziałam, nie jesteśmy innowacyjni i chyba Polacy mniej innowacyjni są aniżeli reprezentanci innych nacji. I ja uważam, że ten, to partnerstwo właśnie naukowo-wdrożeniowe, wdrożeniowe, myśląc o producentach żywności, było bardzo udanym przedsięwzięciem, dającym chyba dużo wartości dodanej zarówno dla nas, bo nas to wzbogaciło bardzo o wiedzę, o nowe badania i wyniki z tych badań, a producentów o to, że mieli większą pewność co do pomysłów swoich, prawda, w jakim kierunku należy iść, znając albo mając pewne rozpoznanie o tym, czego oczekują konsumenci i w jaki sposób do nich dotrzeć z tą nową ofertą.
Mogę powiedzieć jako także prezes Polskiego Forum Akademicko-Gospodarczego, zachęcałbym bardzo mocno do współpracy coraz intensywniejszej polskich przedsiębiorców z ośrodkami naukowo-badawczymi. Czasami ja słyszę takie lekceważące głosy, ach, co tam jedna czy druga uczelnia może mi pomóc. Otóż właśnie bardzo często wśród dziesięciu, ośmiu, siedmiu różnych podpowiedzi ze strony ludzi nauki może być ta jedna, bądź mogą być te dwie, które rozstrzygną o znakomitej jakiejś linii rozwojowej czy jakimś pomyśle lub zwrócenie uwagi na to, że konkurencja na rynku krajowym czy na rynku międzynarodowym podejmuje działania, które mogą rozstrzygnąć o, o losie, o, o szansach rozwojowych lub wręcz przeciwnie, o kłopotach firmy, która planuje swój rozwój na, na rynku krajowym. Jeszcze raz, dobry ekosystem rozwojowy dla, dla polskiej przedsiębiorczości i wykorzystanie wszystkich ich atutów. A w sferze agro uważam, że tu jest jeszcze wykorzystanie wielkiej skali, skali potencjału nowych technologii, gospodarki elektronicznej, sztucznej inteligencji, monitorowanie tego, co się dzieje w tym całym naszym ekosystemie, w tym także monitorowanie zagrożeń wynikających z coraz większej zmienności warunków na przykład pogodowych.